Cześć! Dzisiaj będzie wyjątkowy odcinek, wyjątkowy ze względu na temat, makijaż maskujący przebarwienia i wyjątkowy ze względu na mojego gościa, Karolina, bardzo dziękuję.
<laughs> No, bardzo mi miło. <laughs> Dzięki za zaproszenie.
<laughs> Dzięki, że je przyjęłaś.
Hmm.
Karolina niedawno urodziła dziecko, drugie, i zna bardzo dobrze temat przebarwień hormonalnych.
Drugie. <laughs> Drugie. Tak, znam ten temat od trzech lat, od pierwszej ciąży, bo wtedy pojawiły się przebarwienia u mnie. I ten problem właśnie wtedy się zaczął.
Mhm.
Hmm.
Trzy lata to dość dużo, żeby dowiedzieć się na temat makijażu, który potrafi zakamuflować przebarwienia, a także sposobów, które pomagają się ich pozbyć. Powiedz, co u Ciebie podziałało?
Hmm. No, podkłady, nikogo, <laughs> nikogo nie zaskoczę, że podkład jest bardzo ważny, ale również e, korektory, których używam, e, no i przede wszystkim dobranie odpowiednich kosmetyków do swojej cery.
Mhm.
E, I co za tym idzie, odpowiednich kremów pod kosmetyki kolorowe, czyli tak, czyli wiadomo, filtry <laughs> jesienią.
Pod makijaż. Wiadomo. Słuchajcie, jestem świeżo po wakacjach, mam opaleniznę, natomiast skóra jest w świetnym stanie, ponieważ ja bardzo często i gęsto się smaruję, minimum pięćdziesiątką.
No tak, ja swoją przygodę z przebarwieniami zaczęłam właśnie od niestosowania filtrów, bo nie było tej świadomości u mnie, żeby, żeby stosować filtry. No i przebarwienia się pojawiły, no i tak naprawdę powiększają się.
Mhm.
Mogę powiedzieć, że do dzisiaj chyba, bo, bo jestem po drugiej ciąży i, i są zdecydowanie większe niż były w pierwszej ciąży, ale też po zabiegach, które je z, praktycznie jakby zlikwidowały.
A powiedz pokrótce, co Ci pomogło, bo dzisiaj w tutorialu skupimy się oczywiście na makijażu, ale jeśli chodzi o przebarwienia i, i taki bardziej trwały sposób na pozbycie się ich, no to co mamy?
Mm. Mhm.
Mamy pielęgnację domową?
No tak, wiadomo, zaczynamy wszystkie pewnie, e, zaczynamy od pielęgnacji domowej, czyli od e, peelingów, e, kwasów takich dostępnych w drogeriach.
Skuteczna była? Mhm. Kwasów. Kwas azelainowy jest takim popularnym składnikiem.
Później tak, migdałowy. <laughs> I, no i tak, sięgamy najpierw po to, czyli ratujemy się takim e, najprostszym, można powiedzieć, sposobem.
Mhm.
E, Później idziemy do kosmetyczki, żeby nam coś doradziła. E, No i tak, u kosmetyczki byłam również na kwasach, e, trochę słabszych i takich najsilniejszych, czyli tych T C A.
Mhm.
No i co, jak to nie pomaga, no to idzie się po jakieś alternatywne sposoby, czyli na przykład mikropunktura. No i nadal jak nic nie pomaga, to idzie się do kliniki. Tak jak ja poszłam do kliniki, gdzie doktor na mnie <laughs> spojrzał, a nie kosmetyczka, no i tak naprawdę to mi pomogło dotychczas tylko.
A co konkretnie?
Mm.
Co jest tą taką ostateczną formą? Jakie zabiegi?
No dwa. Z tego co wiem, to istnieją dwa, które przynajmniej dla mnie są odpowiednie.
Laser?
Jest to laser tulowy i kosmelan.
Mhm.
I to tyle, więcej nie ma.
Czyli tak, najpierw próbujemy domowymi sposobami, a jeśli to nie działa, mamy też inne alternatywy, a jeśli mamy taki dzień, że chcemy czuć się pewnie, chcemy zamaskować przebarwienia, no to włączamy nasz tutorial.
Tak.
<laughs>
Na pewno jest przydatny. Ja się uczyłam trzy lata tak naprawdę zakrywać swoje przebarwienia. Również byłam u Kasi na szkoleniu makijażowym, które pomogło mi bardzo w tym. No i przede wszystkim metoda prób i błędów, czyli same próbujemy.
Dlatego tak, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, bo Karolina będzie miała duże pole do popisu. <laughs> Część etapów wykona sama, no, a ja jestem bardzo dumna, że mam taką zdolną uczennicę. No i też musimy e, Was uprzedzić, że jest z nami Iga, e, najmłodsza córeczka.
I córka.
<laughs> Także jeśli będą jakieś hałasy w tle, no to bądźcie na nie przygotowani.
Tak.
Zapraszamy Was serdecznie do oglądania. Mamy już ładnie nawilżoną cerę, mamy lekki krem, który szybko się wchłania, krem pod oczy, balsam na usta i coś, co jest bardzo ważne, nie tylko przy przebarwieniach, ale zawsze krem z S P F-em. To jest najważniejszy kosmetyk anti-aging i nawet jeśli niebo jest zachmurzone, to i tak nie zwalnia nas z obowiązku nakładania tego kremu. Słuchajcie, ten tutorial nie będzie do końca taki standardowy, ponieważ w tym odcinku ja też dam pole do popisu mojej modelce, a tak naprawdę mojej kursantce. I muszę Wam powiedzieć, że to jest moja najbardziej uzdolniona kursantka do tej pory. Karolina, z przebarwieniami walczysz od, od trzech lat.
Od trzech lat.
No właśnie.
Także jestem wprawiona akurat w przebarwieniach. Ten podkład jest bardzo plastyczny i przede wszystkim można go stopniować, stopniować jego krycie, co jest dosyć istotne w przebarwieniach, bo wiadomo, nie na całej cerze, może tak to wygląda, ale nie wszędzie mam te przebarwienia.
Mhm. Mhm.
W większości tutaj na policzkach, no i właściwie już teraz całe czoło.
Nauka nie poszła w las.
<laughs>
Skórę wokół oczu zostawiamy nietkniętą. To będzie miejsce na korektor. Nakładasz gąbką.
Tak, to jest zazwyczaj mój sposób nakładania podkładu, dlatego że on najlepiej wtedy wygląda, jakoś tak łączy się ze skórą naturalnie.
Mhm.
Więc no,
A nie boisz się, że zastygają te, te partie tutaj?
jakoś to wypracowuję później.
Wypracowujesz, <laughs> dobra.
<laughs>
Pracujemy teraz nad pierwszą cieniutką warstwą i jak będzie skończona, zobaczymy, gdzie dołożyć.
Tak, to jest właśnie ta sztuka, żeby złączyć kolor swojej normalnej skóry z przebarwieniami.
Mhm. Bardzo często dostaję takie pytanie, czy dobierać kolor do przebarwień, czy do koloru skóry. Myślę, że ta odpowiedź jest gdzieś pomiędzy.
To jest właśnie odwieczne pytanie i w sumie teraz to już sama nie wiem, czy moim kolorem skóry są przebarwienia, czy moja <laughs> normalna cera.
Jeżeli mam e, kilka warstw, to później e, jakby pod koniec makijażu muszę sobie pomóc e, palcami, czyli żeby wtłoczyć ten podkład, żeby on wyglądał naturalnie.
Teraz ja odciążę trochę Karolinę, bo tu widzę miejsca takie przy nasadzie włosów, które wymagają większej precyzji. Ale podkład naprawdę jest fajny, jest bardzo plastyczny, taki delikatny.
Na pewno sprawdza się podkład z S P F pięćdziesiąt, który dodatkowo chroni. A zazwyczaj są to podkłady dosyć tłuste, więc tutaj też trzeba e, przemyśleć krem, który jest pod spodem.
Ja bardzo lubię podkład Charlotte, najnowszy. On jest bardzo kryjący, też, też świetnie daje radę. Ale zaciekawiła mnie jedna rzecz, którą Ty powiedziałaś przed tutorialem, że w przypadku przebarwień lepiej postawić na kosmetyki drogeryjne. Wychodzi to <laughs> ekonomiczniej przy kilku warstwach.
No zdecydowanie, tak. Przy czterech, no, do czterech warstw, no może nie czterech, ale wychodzi to na pewno e, lepiej cenowo.
Mamy położony podkład, cieniutka warstewka. Mi bardzo się efekt podoba. Uważam, że nie trzeba dokładać kolejnych. A Ty?
No pewnie nie, w niektórych miejsc się po prostu nie zakryje.
Ale to też nie o to chodzi, żeby robić charakteryzację na co dzień i takie full krycie.
Hmm.
Uważam, że jest bardzo ładnie.
Jest dobrze, jest dobrze.
Teraz czas na korektor. Proszę bardzo, bo to też produkt z Twojej kosmetyczki.
Tak, bardzo go lubię.
Będziesz nakładać. Za co go tak lubisz?
Y, można z nim pracować na całej twarzy. To znaczy jest dobre też pod oczy, na czoło i we wszystkie miejsca, gdzie są te niechciane przebarwienia.
Mhm.
Zazwyczaj nakładam korektor palcami. Jest mi tak najłatwiej i mam wrażenie, że najlepiej go wypracowuję na twarzy.
Słuchajcie, musicie wiedzieć, że ja bardzo często, jak widzę Karolinę w swoim makijażu, to mam wrażenie, że mój jest jakiś taki niedopracowany.
To twoja zasługa.
Karolina przepięknie się maluje, także tutaj daję jej duże pole do popisu. Ja sobie tylko wpracowuję ten podkład jeszcze bardziej gąbką, tak żeby wygubić granicę łączenia. Ja jeszcze biorę taką cieniutką warstwę tego korektora i delikatnie sobie rozjaśnię przestrzeń wokół ust. To jest e, puder, który też bardzo chwali Karolina.
No, jest to mój ulubiony puder. Działa jak cement. Wszystko utrwali.
Nie robi maski?
No, też zależy, ile nałoży. <laughs> Tak, tutaj najważniejsze dla mnie miejsca, czyli tutaj jest najwięcej przebarwień, to muszę utrwalić. I też przy takiej ilości podkładu y, chyba naturalniej to wygląda, jak y, mam to utrwalenie cementowe, y, tylko w niektórych miejscach.
Będę teraz ocieplać skórę bronzerem. E, nakładam go bardzo miękkim pędzelkiem. To jest ogromnie ważne, jeśli e, stosujemy taki makijaż maskujący, który ukrywa przebarwienia, no to pędzel musi być na tyle lekki, delikatnie zbity, żeby on nam nie zabierał tej <laughs> wypracowanej wcześniej skóry. Myślę, że dobrym sposobem jest też zrezygnowanie z różu. On może nam zadziałać na niekorzyść i tylko uwidocznić e, przebarwienia. Szybki rysunek brwi. Rysuję takie króciutkie kreseczki i delikatnie zagęszczam. Nakładam cień w kremie na powiekę ruchomą. On będzie nam służył jako baza. Bardzo ładny kolor. Nakładam ukośnie brąz w przepięknym kolorze z paletki Charlotte. On wygląda dość ciemno w opakowaniu, natomiast na oku prezentuje się już delikatniej. Przyciemnię delikatnie nasadę rzęs. Przepiękny jest ten kolor, taki ciemny brąz z delikatnymi opiłkami złota. Tuszujemy rzęsy i to będzie zajęcie dla Karoliny.
Mhm.
Na pewno zrobi to super. Bardzo go chwaliłaś, a powiedz za co?
Można stopniować, tak jak i podkład, i bardzo szybko da się uzyskać mocny efekt.
Mhm. No i czas na kropkę na D, czyli delikatny pigment na usta.
Mhm.
To jest też błyszczyk, który tutaj będzie nam bardzo pasował. Balsam i błyszczyk w jednym tak naprawdę. Makijaż gotowy, ja jestem bardzo zadowolona z efektu, wyszło świeżo, naturalnie, przebarwienia są zamaskowane. Jeśli odcinek Wam się podobał, to koniecznie puszczajcie go w świat dalej, bo to temat bardzo ważny i przydatny dla wielu kobiet. No i też jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie triki makijażowe na maskowanie przebarwień.
Ja też jestem ciekawa, co Wam pomogło.
Czekamy na Wasze komentarze i do zobaczenia za dwa tygodnie.